Moje uszanowanie. Z tej strony Aga Rogala. Zajmuję się pomocą rodzicom w dogadywaniu się ze sobą i ze swoimi dziećmi. A ten podcast jest szczególnie o tym dogadywaniu się pomiędzy rodzicami, pomiędzy nim a nią, pomiędzy partnerami czy partnerami w małżeństwie. No i dzisiaj taki temat, temat, który pewnie nie jedna kobieta chciałaby pokazać swojemu mężczyźnie, swojemu mężowi, swojemu partnerowi w dolach i niedolach wychowawczych. Dlaczego twoja żona nie mówi ci całej prawdy o waszym dziecku? I to będzie głównie pewnie dotyczyło dzieci nastoletnich, ale nie, jeśli nie masz jeszcze takiego dziecka, jeśli czujesz to jeszcze długi czas do twoich problemów z nastolatkiem, to i tak bardzo warto tego posłuchać, bo może gdzieś jakieś elementy będą ciebie, mężczyzno, dotyczyć. Czy to będzie odcinek tylko dla mężczyzn? Nie, bo niektóre panie staną sobie pewno w prawdzie teraz. O co tu chodzi? Powiem tak, ja nie lubię owijać w bawełnę, więc postaram się mówić wprost. Szereg kobiet, szereg mam nie mówi swoim mężom czy partnerom o tym, że ich wspólne dzieci, albo na przykład dzieci, które wspólnie wychowują, a dziecko jest na przykład tylko jej z pierwszego jakiegoś związku, że narozrabiały, że jest problem w szkole, że jest problem z zachowaniem, że wywinęły jakiś numer. I to są czasem takie rzeczy, powiedziałabym, lekkie albo lżejsze niż grube gabaryty, o których ja wiem, bo dowiaduję się o nich na konsultacjach i na terapiach online, jakie mam z rodzicami. To są czasem naprawdę rzeczy poważne. I dlaczego kobiety, matki zatajają takie informacje przed tymi osobami, z którymi przecież jakoś razem miały się mierzyć z tymi wyzwaniami? Ze strachu. Ja wiem, jak to brzmi, ale sorry, ze strachu. Ze strachu. Ja ci powiem, jak to jest. Już może teraz tak będę do ciebie mówiła, mężczyzno, kobieto, wprost. To jest tak. Jeśli ojciec, reaguje, do tej pory reagował nerwami, gniewem czy zachowaniami, które dla tej matki są trudne do zaakceptowania, których ona się boi, których ona nie chce fundować swojemu dziecku, ze względu na to, jak ona pojmuje dobrostan tego dziecka, to ona może wybrać taką opcję właśnie, że po prostu nie powie.
Żeby, jak to się mówi, nie pogarszać sprawy. I to jest po prostu tak powszechny proceder, że nie obiecuj sobie, że cię to nie dotyczy. Ona naprawdę robi to z dobrej woli. Ona po prostu nie chce dokładać temu dziecku. Ona też uważa, że trudno, musi być na tyle silna, żeby się z tym zmierzyć, że woli coś takiego dźwigać, niż jak ma jeszcze sobie radzić z tym, że jej mąż będzie rozgniewany i z tego tytułu będzie, nie wiem, rzucał niesprawiedliwe teksty, psuł atmosferę w domu, ona się będzie czuła osamotniona jeszcze bardziej i będzie musiała sobie radzić z tymi wszystkimi emocjami. To ona chroboli, to ona woli jakoś temat ominąć, czegoś tam nie powiedzieć, pogadać z tym dzieciakiem na osobności. To wcale nie są rozmowy łatwe, albo rozmowy, po których ona wychodzi w ogóle, wiesz, czuje się matką roku, bo ma taką super relację. Nie. Nie, bo jak są problemy z dzieckiem, to jej się bardzo często, z dzieckiem, z nastolatkiem, to jej się bardzo ciężko, często naprawdę obrywa w tych rozmowach. I widzisz, o czym warto pomyśleć? Co się dzieje w sercu, w głowie w takiej kobiecie? Wyobraź to sobie teraz. Ona postanawia mierzyć się z tymi problemami, z którymi mieli się mierzyć we dwójkę, ona postanawia się mierzyć sama. Dla mniejszego zła. Co to znaczy? Dźwiga ciężar przeznaczony dla dwójki. Stara się zapanować nad swoimi emocjami, które, kurczę, no ona nie jest z żelaza, więc są trudne, są bolesne, ale po prostu zwiera pośladki i zagryza zęby i zatrzymuje w sobie. Na marginesie. Co to znaczy, kiedy zatrzymujesz w sobie emocje, nie pozwalasz im się uwolnić w bezpieczny sposób, bezpieczny, akceptowany, społecznie akceptowany dla ciebie, akceptowany w relacji. Co to znaczy, co się wtedy dzieje? Dzieje się, najogólniej rzecz ujmując, implozja albo eksplozja. Eksplozja to jest wtedy, jak z byle gówienka nagle jest wielki wybuch. Jak z byle powodu nagle rodzic eksploduje. I wiadomo, że to nie o to poszło, nie? Że tam się tyle nagromadziło nerwów, złości, poczucia odrzucenia niesprawiedliwości, bezsilności, niemocy, zmęczenia, przegrzania, dorzuć sobie do tej listy, co tam chcesz, że po prostu mała pierdoła potrafi odpalić ląd w trybie ekspresowym i kamień na kamieniu nie zostaje.
A implozja jest wtedy, kiedy zatrzymuje w sobie człowiek te emocje, nie pozwala im się w sposób bezpieczny uwolnić i te emocje niestety nie znikają. One robią wrzody, one robią nadkwasotę, one robią wypadanie włosów nawet, one robią wypryski na skórze. To tak są może takie trochę ekstremalne objawy, ale owszem, to też to są psychosomatyczne objawy, a takie, co najprędzej będą, to cię będą stale plecy boleć, stale będą cię mięśnie boleć, ramiona. Nawet nie będziesz wiedzieć z czego, a to będzie z właśnie tego całego ściskania w sobie emocji, które nie powinny się uwolnić. No i teraz masz tą kobietę z tymi wszystkimi emocjami bezsilności, osamotnienia w tym problemie, niemocy. Ona to robi wszystko dlaczego? Dla dobra dziecka, dla dobra waszej czy swojej relacji z tym partnerem. No bo tak też może być. Dla dobra innych dzieci, żeby one nie słuchały znowu, jak jest kłótnia o na przykład tego najstarszego. Nie? Więc postanawia to dźwigać. I ta mama czuje bezsilność, nie? Niemoc, samotność w tym problemie. Jakby sama przeciwko, nie? Sama przeciwko tym wszystkim przytłaczającym sprawom. No kobieta niestety z żelaza nie jest. To się gromadzi i gromadzi. I często jest też tak, że jest taki strach, że jak mi żyłka pęknie, mówię o tej kobiecie, nie? Jak mi żyłka pęknie, jak ja krzyknę, jak ja wybuchnę, czy jak ja zrobię coś, co po prostu no będzie jakimś takim okazaniem mocnym emocji, bo już po prostu, kurde, nie mogę tego nosić, to to będzie taki sygnał, czy tak będzie odebrane przez faceta jako sygnał, to ty też możesz w taki sposób. No bo skoro matka tak, no to tym bardziej jakby ten ojciec, któremu ciężko było wyhamować. I to jest dramat, no kurczę, jak myślę o tym, to to jest naprawdę dramat osamotnienia w tej sytuacji. Jeszcze trzeba sobie powiedzieć o tym, że no nie jest relacja w ten sposób za bardzo uratowana. To znaczy z jednej strony jest, nie, bo między wami jest większy spokój. I może być tak, że ona na siebie bierze takie lajtowe problemy, jakieś lżejsze sprawy, tobie już o tym nie mówi. Nie wiem, w ramach jakiejś waszej niepisanej umowy czy czegoś, może to jest coś, co wam dobrze robi i spoko, ale te sytuacje, z którymi ja się spotykam, to nie są drobiazgi, o których kobiety decydują się nie mówić. I czy to na pewno jest ratujące dla relacji jej i jego?
No bo robi to dla dobra, nie? Dla dobra dziecka, dla dobra męża, dla dobra relacji małżeńskiej. Ale przecież w tej kobiecie rośnie żal, rosną trudne emocje. Gdzieś to tam się kotłuje. Też takie może być poczucie niesprawiedliwości, no nie? Dlaczego ja mam to nosić? Dlaczego ja muszę wiecznie się kontrolować i hamować? Jak ja się czuję tak samo bezsilna jak ten mój mąż w tej sytuacji, ale muszę ja to dźwigać. No, co racja, to racja. No miało być we dwójkę. No a co z tym mężczyzną pomijanym w tym układzie? Bo może być tak, że on już palnął, sama se te dzieci wychowuj. Albo sama go sobie wychowuj. Może to już padło, niestety. I sam jej ten los trochę zgotował. A może jest tak, że z jednej strony, tak w świadomości, to on by nie chciał takiego układu, że ona te tematy, i on, że, albo nawet nie, że ona te tematy, że ona mu nie mówi, nie? Że ona go omija, nie informuje. Ale z drugiej strony, tak trochę podświadomie, nieświadomie raczej, to może być tak, że patrzy ten facet na tego kosmitę w domu, tego nastolatka i sobie myśli, Jezus, dobrze, że ja tego nie muszę ogarniać, bo ona się tym zajmuje. Albo nawet nie myśli, ale tak wiesz, tak ma gdzieś z tyłu głowy. Tak może być. To bardzo wygodne jest. Jak on obserwuje, że ona jakoś tam z nim rozmawia, a jemu po prostu krew do mózgu uderza, jak słyszy te brednie. Oczywiście tam jest pełno cudzysłowiów. To, co wygaduje ten nastolatek, nie? No i co teraz? Co teraz? Teraz, jeżeli jesteś, chciałam powiedzieć odważnym facetem, zastanawiam się, czy ktoś by mi jakiejś niesprawiedliwości nie zarzucił, ale mam to gdzieś. W sumie tak, jeżeli jesteś odważnym facetem, który bierze życie, no tak jak się umawiał z tą kobietą, no we dwójkę i do spółki, z górkami i dołkami, nie? W bogactwie i biedzie tych trudnych emocji też. No to może trzeba jednak porozmawiać z tą kobietą. Może trzeba się tej żony zapytać, czy wszystko mi mówisz? Czy dźwigasz coś sama? Czy czujesz, że ja jestem z tobą w tym? I posłuchać odpowiedzi. Czy zrobisz to, mężczyzno drogi? Wejdziesz w taki układ, w taką szczerość.
To czego ci potrzeba, żono moja, serce moje, żebyś się nie czuła w tym sama? To jak byś chciała, żebym ja reagował? To jak ja mam ciebie wspierać? Co jest ci potrzebne? I teraz, jeśli przypadkiem słuchasz mnie, mężczyzno, ty, usłyszałeś to, co powiedziałam przed chwilą i odpaliło ci się w głowie takie myślenie w stylu, no oczywiście, to teraz po prostu wszystko znowu na jej warunkach, ona mi będzie dyktowała, co ja mam robić, jak ja mam reagować i w ogóle na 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 na. Nie, skarbie, nie to miałam na myśli. Bo tu się trzeba dogadać. Ja naprawdę jestem zwolenniczką tego, żeby matki pozwoliły ojcom być ojcami, a nie cisnęły na nich, żeby być dobrym, żeby mężczyźni byli dobrymi mamami. To nie, jakby u mnie jest tak. Ale od czegoś trzeba zacząć tę rozmowę. Jakiś punkt wyjścia musi być. Bo jak ona ci powie, chciałabym, żebyś był bardziej empatyczny i wrażliwy i otwarty na to, co ten nasz syn, który jest taki strasznie trudny, mówi, to ty zapytaj, a w jaki sposób chciałabyś, żeby to było widać? A po czym ty byś poznała, że ja taki jestem? Konkrety. Konkretnie. Po czym byś poznała, że ja to robię? To jakie słowa byłyby dla ciebie dowodem? Albo jakie gesty? I zastanów się. Możesz to tak postępować? Czy to jest wbrew tobie? Jak wbrew tobie, to dlaczego? To na co jesteś w stanie pójść? Jesus, to jest jakby rozmowa, wstęp. Tu nikt nikogo ma nie urabiać, nie układać, nie brać na sposób, tylko mamy się w tej sytuacji dogadać, jeśli taki układ nam nie pasuje. Nie, nam obojgu. Chciałabym, żeby to naprawdę jakby mocno wybrzmiało, że kobiety nie robią tego dlatego, że uważają, że są takie mądre i genialne. Nie. One uważają, że muszą dźwignąć te emocje dla dobra relacji, dla dobra rodziny, dla dobra tego dziecka sprawiającego trudność, bo to będzie mniejsze zło, niż gdyby podzieliły się tym kalibrem, tą sprawą ze swoim mężczyzną. To dlaczego nie służy, to już opowiedziałam. To co z tym robić, to już trochę powiedziałam. Pomyśl o tym, niezależnie od tego, czy jesteś kobietą, mężczyzną i czy masz nastolatka, czy nie. Jak nie masz nastolatka, to pewno będziesz miał. W jeszcze trudniejszych okolicznościach przyrody niż teraz, nie? Możliwe. A może to wcale nie dotyczy nastolatka, może to już się dzieje gdzieś, wiesz, z dzieckiem, może jest jakaś taka historia. Czy na pewno wiesz wszystko, mężczyzno drogi? Czy na pewno masz komfort mówienia o wyzwaniach, o jakimś problemie dotyczącym dziecka, droga kobieto? No mam nadzieję, że to będzie jakiś dobry przyczynek do rozmowy i że ten podcast trafi pod właściwe strzechy. <laughs> Trzymaj się, trzymaj się ciepło. Dzisiaj będzie krótko, ale może głęboko.
Uściski serdeczne, jakby co, to wiesz, gdzie mnie znaleźć na Instagramie, na Facebooku, na Spotify, na YouTubie, na agarogala.pl. Do usłyszenia i do zobaczenia. Pa.